Natychmiast uciekajcie!
Och, Tiki, to wszystko moja wina!
Jestem pewna, że naprawisz to tak jak zawsze.
Zostańcie tu.
Tiki, kropkuj!
Teraz masz okazję! Odbierz mu miraculum!
<laughs> Przydałaby się pomocna dłoń? Nie masz dłoni, nie masz miraculum.
Zaraz się przekonamy, dachowcu.
Hej! Kim jesteś, żeby decydować za innych, kogo mogą kochać? Jeśli Marinette chce zjeść lody z czarnym kotem, ma do tego prawo. A jeśli nie wiesz, co im zaserwować, polecam bardzo smak wolny wybór z posypką Pilnuj swojego nosa, ha? Alia!
Biedronko, czarny kocie, słuchajcie mnie, najpierw ty, czarny kocie. Masz kochać Biedronkę, a nie Marinette. Może na przeszkodzie tej miłości stoją wasze miracula. Bez nich nie będziecie już superbohaterami. Koniec walki o Paryż. Będziecie wolni, wolni, szczęśliwi i zakochani.
Więc naprawdę kochasz Marinette?
To skomplikowane.
Ale to znaczy, że już nic nie czujesz do mnie.
Nie do końca, Kropeczko. Moje uczucia się zmieniły. Nadal cię kocham, ale jak przyjaciółkę. Czy to w porządku?
Przyjaźń.
Przyjaźnie.
Nie w tę stronę! Skryli się za tym budynkiem!
Szczęśliwy krok!
Parasol jak najbardziej pasuje do lodów.
Już wiem, co mam robić, ale musisz mi zaufać.
Jasne. Mrożowniku, wygrałeś! Oddaję ci miraculum. Ojej, a to ci dopiero utknęło mi na palcu. Widocznie przytyłem od nadmiaru lodów.
Co tu się dzieje? Dlaczego nic nie widzę? Stop! Co wy robicie? Aj! Postawicie mi kulę! Tak nie wolno!
O! Topię się! Nie fair!
O!
Koniec twoich rządów, mała Akumo. Pora wypędzić złe moce! Mam cię! Papa, miły motylku.
O! Biedronka i Czarny Kot! Znowu dopadła mnie Akuma?
Mhm.
Bardzo mi przykro, ale tworzycie taką przepiękną parę. Jednak najważniejsze jest oczywiście wasze szczęście.